Dobra. Próbujemy podjąć. Troszkę my się pomęczyli, a kolega tutaj walczy ostro cały czas. Dzień dobry na vlogu Rafika. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie tłumy. Kurczę, jest mnóstwo świetnych ludzi. Są szponki z Jastrzębia. Tam cała reszta. Kurczę. Stowarzyszenie Śląska Grupa organizuje. Jest mnóstwo. A gościmy się witali? Chyba nie.
Siema, nie, siema Rafi.
Także jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. A Kamil tutaj tańczy, patrzcie na niego.
Siemanko.
Jest i uśmiechnięta mordeczka. Kochani, 50 parę osób. Maciek, czyli Mati Jaworzno, prowadzi dzisiaj te poszukiwania. Także zbieram się i lecimy.
Co?
A dlaczego?
Nie wziąłem z domu, a nie chciałem Agnieszki molestować.
Pyk. Dzisiaj tu mamy cały komplet. Kurczę bele, patrzcie. Zapraszam do nich, jak najbardziej. I tam jeszcze szponki, lecimy. Tu już pokazywałem, zapraszam już do Was fest. Lecimy jeszcze do szponków. Pokazać Wam szponki. Ale mamy też i dziewczyny. Dzień dobry, dzień dobry. Są dziewczyny. I zapraszam do szponków jak najbardziej. Szponki, szponki, szponki z Jastrzębia.
Jasne.
Świetna grupa. Strzelkę mi zerwało. Patrzcie, co tu dzisiaj się dzieje. Stowarzyszenie Szpon, Grupa Eksploatacyjna TET, Śląska Grupa i Grupa Orzesze. Ale ludzi. Całe mnóstwo. No i pierwszy fant. Jakaś łuseczkunia. A przynajmniej to, co z niej zostało. Obejrzymy to później, bo w kamerce GoPro nie widać dobrze, ale jest odstrzelona. No i w pięknych okolicznościach lasu ryjemy jakieś złomiszcza. Nie wiem, czy to kawałek bardzo, bardzo starej podkowy, że już tylko tyle zostało. Tutaj to zgrubienie i tu zarys. Możliwe. A teraz takie o, jakieś kuliszcze padło. Nie wiem co to, ale kąsek złomu jest. I tu wykopali piłę, taką do drzewa, moja twoja. <laughs> Gratulacje. No to jak przyniesiesz, to zobaczymy. Jak nie masz daleko, to nagramy.
A tu stoi, o proszę. <laughs> I co, głęboko w łanie.
Na tym wierzchu leżała.
Patrzcie na to. Jakby ktoś chciał pisać do Rafika, tu odstąpimy pewnie, chyba że pójdzie jako zabytek. Fajna, elegancka. Pięknie, gratulacje. I co tym razem tu się pokaże? Niedawno były kapselki, a tu kawałek ołowiku. Kosteczka ołowiku. Często ostatnio właśnie takie cuda znajduję, nie? Czy ten ołów był krojony, a później formowany na kulki? Kurczę, jeszcze gdzieś poleciał. Jest. Nie wiem. Zabieramy, lecimy dalej. Teraz takie złomiszcze wytargałem. Ale potęga. Jakie śruby. Masakracja. To ma chyba 10 czy 15 kilo zostaje tu. To jest nie do zabrania, bo dwa elementy. Nie dam rady tego nosić. Patrzcie, jak znowu walczę. Znowu tam walczę spod korzeni. I o wejście. Opłacało się. Mam podkówkę na szczęście, tym razem całą. O, spod drzewka tam szczeluści. Ale jest piękna. Dla mnie mega, mega znajda piękna. Przedzieramy się cały czas przez korzenie. I tutaj chłopak z Watachy wykopuje jakiś sygnał kolorowy. Mówi, a się okaże, bo tu kurczę, jak już się trafia, to się trafia duże złomiszcze, które też ładnie bije na kolor. Tam jakie kurde wykopałem, chłopie, no dwa elementy takie po 15 kilo zostawiłem.
Tak?
A jeszcze jeden sygnał miałem taką szynę długą, że też przestałem kopać, bo nie było <laughs> sensu.
Coś trochę tu jest.
No jest tam coś definitywnie. No to nie będzie małe, wiesz.
No właśnie widzę.
Nie umiesz tego tak ruszyć, poderwać. A jakaś blacha, tak?
To blacha jakaś.
No. Także blaszysko będzie duże. Chłopak kopie do końca, a my lecimy dalej. No i co? Odpalam się, bo znowu trzeba plecak ściągać.
Znowu trzeba chować złomiszcze. Także już dzisiaj parę kilo będzie zaś. A co? Zbieramy. Zbieramy. Takie cuda tu kopiemy na drodze. Ktoś czegoś się pozbył, tylko nie wiadomo, czy to był włamek, złomek, czy po prostu tak sobie odpadło. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak wygląda oszroniona czapeczka. Tak szron pięknie bierze nasz pot.
Nie, proszę pana, to śnieg, to śnieg.
Zarąbiście. A ta gębula uśmiechnięta?
To śnieg, śnieg pada, panie, śnieg.
<laughs> No, tak. No widzicie, bez monety nie wracam. 50 groszy współczesne. Jest? Jest. Jest baja. Także jest bardzo dobrze. Złomiszczy ciąg dalszy. Co to takiego? Pojęcia nie mam, czy to jakiś hak był, czy co. No i patrzcie to. Taka locha za jednym grosikiem współczesnym. Pewnie roku nie dojrzymy. Aczkolwiek może 2005 rok pozdrawiamy. Patrzcie, jak ja teraz sztaba wpadła. Ja pierdzielę, przecież ona ma koło dychy. Pakuję do plecaka. <laughs> Świrek. Patrzcie, ile to się dzisiaj trzeba nakopać.
No.
O kurde, ale potęga. To już jest w ogóle masakra, ty.
Nawet nie wiem, co to jest.
Ale złomiszcze.
<laughs> Tu jest jakaś rura. Tu jest jakieś zakończenie, tu jakaś śruba.
Jakieś wiązanie czegoś.
To jest jakby jakiś uchwyt do czegoś.
A to ja wykopałem dwie takie potężne blachy z takimi śrubami tam wcześniej, wiesz?
Mhm.
I to naprawdę ciężkie w cholerę. Nie wiem, czy nie masz tego samego.
To siedzi. Tylko patrz, tu jest takie zakończenie do czegoś. I tu idzie.
Ale uśmiech dawaj. A co?
Uhu. <laughs>
Ryjemy dalej. Zobaczymy. Może się uda. Jak nie, zostanie historia w ziemi.
Tak jest.
Dobra. Próbujemy podjąć. Troszkę my się pomęczyli, a kolega tutaj walczy ostro cały czas. Także patrzcie. Mówiłem, to jest to samo, co ja tam wykopałem dwie z takimi podkładami. Kurde. Też tam zostawiłem to i powiedz, ile to waży.
Z 20 jak nic.
No, waga jest niesamowita naprawdę. Mega, aż kamerka lekko przyparowała. Nic, kochani, pędzim dalej.
Super. To jest.
No, to mamy tubkę, także tutaj z tej strony, w tej części filmu pozdrawiamy Łukiego Szczecin. Łuki, pozdrowionka. To twoja profeska, nie? A tych wszystkich, co ich tam coś boli, to niech se smarują.
No to daj mi.
No i pomału kończymy poszukiwanka. Wracamy już
Dobra, to za chwilę się zbieramy.
na wdychane tego leśnego jodu. <laughs> No, drzewa tu leży, wycinka jak zawsze.
Nic ciekawego dziś. Ale to nas
Także co znaleźliśmy, widzicie, potem jeszcze zobaczycie dalszą część, bo pewnie będzie coś przy aucie, jakieś ognisko. Pomimo, że złomiszcze było, moja morda i tak się cieszy. Spotkanie z mega ludźmi, w mega klimacie.
Zrobię zdjęcie, wiesz?
I patrzcie, tam jest słoneczko, pogoda jest mega. Patrz ta, co tu się dzieje. Kucharze, kucharzyki.
Będziemy dostał kurwa karę meczu, dwa razy.
Tu masz tylko te, weź.
Proszę bardzo. Czego byś ta nie chcieli. Smacznego.
Ale najważniejsze jest to.
I zobaczcie teraz, co ja tu dostałem. Dziki w polu. Zapraszamy do chłopców, kurczę bele. Grupa T, tak jak mówiłem, wszyscy tutaj są. No mega, mega spotkanie. I poszedł szampan. Ty!
Tak jak w formule.
Raffaello normalnie.
Raffaello Michelangelo z Żabki, nie z Biedronki.
<laughs> To pod nowy rok. Zdrówko.
8,90.
<laughs> Całe 8,90. O, i ulało się dziecku. <laughs> Witajcie, wracam już ze zlotu, siedzę w moim wykopkowozie. Zlot był mega. Mega, dlatego że było mnóstwo ludzi, wspaniałych ludzi, z pasją. Naprawdę było mega, mega fajnie. Przede wszystkim dziękuję, Maciek, za zaproszenie jak najbardziej. Bardzo, Maciuś, kurde, zrobiłeś mi dzisiaj dzień niesamowicie. Chciałem wszystkim, kurde, podziękować za spotkanie grupie TED, Śląskiej Grupie Detektorystycznej, Śląskiej Grupie Wataha, grupie Dzików i Szponom z Jastrzębia. Kurde, mega, mega spotkanie i również Kamilowi Podbeskidzie. Chłopaki i dziewczyny, do zobaczyska znowu kiedyś tam i jadymy durś, nie? A ja już wracam. Mega, mega. Było naprawdę wspaniale, jestem przezadowolony. Rano wyjeżdżałem do was, minus 5 było, teraz wracam plus 5. Niesamowita pogoda. Aż się nie chce do tego domu cisnąć, najchętniej to by jeszcze człowiek gdzieś pojechał kopać. Mój filmik jak zawsze z opóźnieniem, także no co, do siego roku będzie trochę po nowym roku, ale wszystkim życzę do siego roku.